Witajcie, z tej strony AdiX i zapraszam Was na kolejny odcinek z wyzwań na ESL-u. Jest to mecz Querty. Trafiliśmy na mecz przeciwnika, którzy się nazywają Chynas jest głupi. No i bez żadnego przedłużania zapraszam Was do dalszego oglądania.
No, na topa będzie ci ciężko w miarę.
Nie, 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 pancerzyk na pewno, na Panteona pancerzyk.
Czy pancerz?
Tylko nie czekaj na trzecią potkę, idź od razu puszować, okej?
No, serio, bo ja ci szybko wpierdolę się wtedy.
To samo co teraz, tak?
To samo co tamten zrobił.
Aha, ten sam bullet, chodzi o bullet.
On nie czekał na trzecią.
Dajmy radę.
A, wait, dobra, ja wiem, którzy są. Oni są dobrzy. Oni mieli Challengera w trzecim sezonie.
Every mistake is a lesson.
Ogarniają? No, ogarniają. Ale można ich pojechać.
No po to gramy.
Adapt to all situations.
Kerni tą Shivan, tą Lisandrą.
Ja się bardziej o siebie martwię.
Show me the path.
Ale czemu pod ciebie banują, kurwa? Ja tego nie rozumiem.
Słuchaj, ale gdzieś tak na czwartym levelu staraj się po prostu, no, puszować topa, ale i tak no nie przegrywać, bo ja od czwartego do jakoś OBDC i pod ścianę wjeżdżał.
No bo kurwa.
Z.
No.
Who questions my ability?
To po prostu wytrzymaj pierwsze 4 poziomy, no nie wiem jak, po prostu nie fidy.
Ja? No to będę musiał siedzieć pod wieżą chyba.
No. <laughs>
Nie, nie.
To jak zagrać? Bo ja szczerze naprawdę nie pod
Never settle for second.
Staraj się.
topa, gram tylko kilkoma postaciami.
Co, żeby maksował? On niech maksuje w E, co nie?
Tak, ty i idź już od razu na linię i staraj się tak puszować miniony i nie za bardzo dać się mu obić.
My place is at the top.
Tak jest tak na topie.
A pierwszy skill jaki? E? Czy...
S, tak.
E.
A drugi W?
Nie, Q.
Q?
Znaczy no zależy od sytuacji, ale zwykle Q.
I got this.
Dobra, jedziemy, powodzenia.
O, już jest kurwa. Panteon.
Bring me a real challenge.
No on mnie bardziej obija, no nie da się nie obijać od niego tak.
A ty masz go nie obijać, ty masz farmić, przepuszowywać. Nie dać siebie obić.
Jak nie dać siebie, jak on mnie bije jak chce, kurwa, no.
Weź mu tam od razu na drugim tą.
My journey's only beginning.
No już mu wejdę, no kurwa, ale on stracił już prawie całe HP.
No co ja poradzę, jak on cały czas mnie z Q bije i z hitów?
You got it.
Kogo mają w dżungli V? Masz drugi. Dobra, dawaj go. No dobra, teraz. Dawaj.
No gdzie? W creepy?
Never settle for second.
Dawaj tutaj.
No chuj, kurwa. Ogólnie...
Dobra, nieważne.
No.
Do dżungli.
Idę w dżunglę, uważaj tam na to. Dobra, niech się da spuszować, niech farmi.
My journey's only beginning.
Żeby się nie wywalił.
Kurwa, jak nie lubię, ja chciałem Pantheonem zagrać. No wszystko mi zapierdolą, w każdej grze. Bo jesteśmy cały czas drugimi pikami, bo niby oni są kurwa rankingowo lepsi.
Who questions my ability?
Kurwa.
Bez sensu, kurwa. Powinno być, moim zdaniem, randomowo strony.
Biegnę do ciebie. Leżysz.
O.
Aha, dobra. Nie mógł. Bo wtedy od razu flashować tu przez ścianę.
Nie, nie mogłem.
Waiting for this.
Tutaj byłem.
Ale nie wiem, ja ci wcześniej jak biegłeś tam. Uważajmy po prostu.
My place is at the top.
Poczekajmy na szóste serio.
Every mistake is a lesson.
SS.
No Jezus, uważaj.
Pantheon.
Nie widzę go tu, żeby szedł na plecy, no.
Bring me a real challenge. Put me to the test.
Ten co kupił, kurwa.
Show me the path.
No kurwa, nie zdążyłem W nacisnąć, poważnie.
Ojeju.
Gdzie?
Adapt to all situations.
Dobra, przez...
Nie wiesz.
Nie, nie, nie.
SS.
Spokojnie, czekajmy na szósty. Plus jest taki, że tak, Karma ma szósty od początku poziomu.
Never settle for second.
Ten. Panteon z szóstym nic nie zrobi, jedynie Vi.
No late game mamy fuj lepsze, Iri mamy fuj do tyłu. Jeszcze ja, kurwa, nie umiem grać topa tak dobrze i jeszcze dostałem jakiegoś jebanego Pantheona. Zawsze kontrę dostaję na topa,
My journey.
Uważaj, wracaj się!
dlatego nie lubię. Mówiłem SS.
Dobra, nie, nie ma tutaj. Idę jeszcze golemy zrobić, to nie się cofnę.
You got it.
Wystraszyłem się, stary, bo wiesz, Panteon tak nagle z żelaza.
No wiem, wiem, wiem.
Pantheon tutaj.
Dobra, ja nie mam HP, więc uważaj. Po prostu czekamy do szóstego. Uważaj na jego egzausta, jak będziesz miał szósty poziom.
My place is at the top.
Mam pytanie, ktoś wie, czy mogę smokiem przeskoczyć tu?
Nie.
Bring me a real
Nie.
Dziękuję.
challenge.
Mam smartcasta, nigdy nie próbowałem.
Teraz, ale ona chyba wróciła do bazy.
Dobra, ja robię jeszcze dwie kampy i zaraz będę miał szóste.
Every mistake is a lesson.
No nie jest źle.
SS Pantheon. Ma piąty, to nie wiem.
Że w niego wbić. A dobra, on się cofnął.
Who questions my ability?
Dzięks.
No tutaj wszedł, chuj wie, on tam siedzi. Ewę mają, no nie, Wi mają.
No wi w ogóle taka nieczynna.
No, wrócił się do bazy Pantheon po itemu.
Just try to stop.
Stój tu.
Kurwa, jeden minion mi brakuje.
Dobra.
Adapt to all
Pomocy?
Wbijam na
situations.
Idę. Bo się tam bijecie.
Questions my ability.
Dosyć mocno.
Jeju, a ty nie jesteś z nami.
Nie mamy szóstej przecież jeszcze.
No bez przesady, że
No ale mogliście ich mogłeś... Wróciłeś się za bardzo.
Dobra, trudno.
Jakbyś go przytrzymał, to byśmy ją wyjebali.
My place is at the top.
Dobra,
Ja mam szósty. Dawaj ją.
Mhm. Dobra, nie zabijecie go. No, leży.
Bez jaj, kurwa! No jakie to są żarty? No musiał mnie zestunować przed W.
dobra, spokojnie.
Nie no, wkurwiam się już, bo ułamek sekundy przed W zawsze mnie zabije.
Jeden to jeden, nie jest najgorszy.
Tak byście zobaczyli, bo na altarze to robił.
No wiem, panicznie nacisnąłem TW. Chciałem właśnie wyjść z tego altaru. Tak to od razu TW nacisnął.
O Jezus.
Bring me a real challenge.
Mogłeś ją... Chciałem ci powiedzieć.
To mogłem.
Masz tego?
Nie ma.
Miałem ulta.
Stuna mi chodzi tego, co przygwoździć ją.
To zbudałem już wcześniej. Nie, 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 nie wbijaj, nie, nie, nie. Chcesz? Teraz.
Nice. SS Pantheon, SS Pantheon będzie tam ultował
Adapt to all situations.
To nie ma ulta.
pewnie już. Chyba. Nie wiem, co on ultował, nie mam pojęcia.
Po wilkach weź ten tutaj. Tak na chwilę na warda mi.
Wuju style.
Wracasz się?
No.
Okej.
Every mistake is a lesson.
Okay. Oni przegrali ogólnie. Taki info dla was.
To ja wiem, już tam biłem do nich.
My nie możemy być gorsi.
Is that all they've got?
Na Deadshota trafili, kurwa, na tych. I przegrali, no nie wierzę.
Uważaj tam na... O, właśnie to
Uważaj, i jest, dobra.
Mam siódmy ogólnie.
chciałem powiedzieć.
No,
Ja mam za 20 ulta,
O,
ale ja...
możemy coś zrobić.
tu była Vi, tu była. Vi wróciła się do swojej dżungli, będzie gdzieś tutaj.
Bo tutaj karma i ona ma lepszą pozycję.
Panteon.
Dobra, dobra, nie, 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 nie,
Uważaj, uważaj.
Panteon wchodzi do was.
nie. Wracaj.
Wuju style.
Dawaj się na karmę.
O, kurwa.
Dobra, nie.
Kurwa, zabrakło mi trochę do erki, no. Ta karma jeszcze do mnie zeszła. Nie wiedziałem, że tam Wisz była przy tym Panteonie.
Dawaj na nią. Ej, chodź tu.
Tu jest V.
Wiem.
Never settle for second.
Na karmę teraz. Na tą. Dawaj, to powinieneś go dobić, teraz masz ulta.
Nice, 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 ładnie panowie.
2 sekundy.
I hicik. Good job.
500 golda!
Pięknie.
Nie wezmę im altara. Choć w sumie... Nie, nie wezmę, bo Panteon mi zultuje na mordę.
My journey's only beginning.
Mogę się wyjebać, wiecie, o co chodzi.
No, no, no. Jest okej. I jeszcze mamy ultę. To znaczy wy macie.
No.
Show me the path.
A Lady jest nasz, a już Iri fajnie wyrównaliśmy.
Ja wiem.
No czemu nie?
No, powiem ci tak.
Karma bije.
Karmie szósty...
Panteon w lejcie słabnie.
No właśnie.
Wukong cały czas mocnieje.
That all they've got?
W sumie zostaje taki sam, no. Na 11 poziomie ty masz taką przebitkę nagle tym Wukongiem, że to jest porażka. Bo ty masz tam 20 damage'a chyba bazowego z ulti, a potem masz 110 aż.
Who questions my ability?
Ja wiem, że Lissandra tak na ostro na lejcie. Ojeju. Tutaj są.
Wracaj się. Ja się wracam.
Bierzemy ich?
No, no, no,
Bo się Panteon.
Nie wracaj się, wracaj się!
<clears throat>
Adapt to all situations.
Chodzi mi o to, że byli rozdzieleni, a my... A nie, Lissandra ultanie.
Znaczy on wrócił się do bazy, to lepiej ci było wrócić.
Show me the path.
A im Panteon zultował, to byśmy już tamtych fajnie zrobili. Chociaż i tak trzeba fokusować. Panteona ma 4-1.
Nie wiem.
Jak Bajzel tu jest Panteon, nie będzie fajnie.
Jeżeli dobrze ograsz Waj, to Waj zultuje twojego klona.
Every mistake is a lesson.
Ja tak Shivana ograłem.
Ale nie, nie, nie próbuj, nie próbuj, bo to jest naprawdę ciężkie. Gdzie teraz? Na Panteona? Albo do... Nie, nie bij, nie bij, nie bij, przepraszam.
O, Panteon ultuje, Panteon ultuje.
Chciałem, sorry. Dawaj, dawaj. Pięknie. Ej, ale to zlamiłem. Ja mam jeszcze chwilę. Potrzebnie.
Uciekać tego!
User joined your channel.
Wow, nice panowie.
Nice!
My journey's only beginning.
Pięknie się tam biłeś tą szywanką.
Tu mnie wypierdolła, bo chciała w ciebie uderzyć, widziałeś to?
No wiem, wiem, wiem.
<laughs> Ona zatrzymała mnie, ja ją. Idę topa odpuszować.
Never settle for second.
<clears throat> Teraz co składać, jak myślicie? Resispera, czy może coś w hapce?
My place is at the top.
Czekaj, Yorick zawsze tak gra.
Chyba Omena czy Sunfire'a może, co?
Sunfire'a, na pewno Sunfire'a. Tego jestem pewien.
Show me the path.
Nie wiem właśnie, czy najpierw Hydry, czy Sunfire'a.
Aha, no tak, fuck, bo Hydra. O, fajnie. Pauzę naciśnij.
Pisze się przez jedno R czy dwa?
Jedno.
Nie, nie.
Znaczy R, F, D.
My journey's only
Jedno.
Mogę wziąć? Bo potrzebuję 200 golda i będę miał całego omenka.
Tak.
Brakuje mi 50 golda. Skąd wziąć 50 golda?
adapt to all situations.
Sprzedam potkę, dobra. Okej, ja się wracam, uważajcie. Teraz taki defik, panowie, przez 15 sekund jeszcze. Możemy się wbijać.
No, nie puszuj teraz topa. Cofnij się gdzieś tak o dotąd. Bo my wracamy obydwaj do bazy.
Every mistake is a lesson.
No.
O, już mnie Panteon chyba prowokuje nawet.
Tak.
No i o to chodzi.
Dobra, omenek już jest w 13 minucie, ładnie. Lizardzie. Nie pisze, że ma 13 farm, uwielbiam to było. Proponuję wejść tam gdzieś na top.
Ja zaraz będę miał 11, jedna fala i akurat idzie
You got
Ja już mam 11.
do mnie. SSK.
SS Panteon.
Uważaj na wilkach. Tak wiesz, bardziej przy bocie rób.
O kurwa,
No bo dobra, już nie musisz.
Put me to the test.
Wejdź tutaj. Sprawdź.
A, chodzi ci tu... Aj, sorry.
Weź się wbij się na niego.
Chodzimy mu na plecy.
Za ile masz skok?
Bij się na niego, bij się na niego.
My place is at the top.
Cholera. Pięknie, panowie.
No kurwa, no.
Wile mała, wile małpa.
Who questions my ability?
LCS-y to są nasze!
<laughs>
Jakby było na trójkach, to by ciekawie.
To ja teraz zapraszam cię, Lukas, do teamu tego, Team Challenger i możemy grać.
Odejdź.
Szczerze mówiąc, to ja dopiero w weekend będę miał czas i to tak bardziej w niedzielę.
Ja też. A to już w sumie to i od jutra będę grać.
Bo ja...
Bo już myślałem, że ona dobija, nie wiem czemu.
Mogłem skakać ją z ulta, to może bym jej przerwał. Zapomniałem.
Dobra, trudno.
Just try to
Wracamy, bo Panteon może na ultował. A w sumie chuj. Ja wezmę ten altar.
Słyszycie mnie?
Tak.
Dobra, jakby to jestem blisko, mam.
Ja się wracam i tak. Albo nie, pójdę jeszcze po... 300 mi brakuje do Sunfire'a.
Masz ulta, jakby co uciec? Uciekaj, uciekaj. Nie ma co.
Stracił ulta.
Dobra, straci ulta, dobrze.
<laughs>
Ale uważaj na Vibe, bo ona też ma.
Dobra, ja też mam ulta. Jak ona mnie zultuje, to ja skoczę do siebie.
Dawaj na nią. O, no tak wiesz, z ucieczką.
Bring me a real challenge.
Pięknie.
Beze mnie w ogóle, jak się tam życie. Ja sobie tu spokojnie, kurwa, golemy biję, a wy tam zabijacie beze mnie.
My place is at the top.
Co to ma być? Zniżacie mnie.
Myślałem, że Panteon na mnie skoczy, ale ty chyba mu dobrze przerwałeś ten skok.
PlayStation. A ja nawet, tak, ja ultowałem, jak on skakał w tym momencie. Akurat miałem takiego farta, bo widziałem, że on skakał się.
Szczerze mówiąc, ja bym... Ojej, ja bym zginął.
Got?
Zrobię taktycznie, ja będę
O kurwa, jak ich wyjebał! <laughs>
Akurat dostałem ult.
Pa, jak z klonem przejmuję, szybciej się przejmuję z klonem.
Tak, przejmuję się.
<laughs> To jest śmieszne.
Tak samo Shaco możesz przejmować, nie?
Never settle for second.
Shaco, Wukong i przejmujesz już czterech.
Tu jest już Wukong.
Fajnie ma... Ojeju.
Biegnę tam.
Been waiting for this.
<laughs> Blazy moje.
Oni mają Challengera 100 coś punktów.
No ale mają. Stankuj.
Tak naprawdę
Stankuj, stankuj.
Tak naprawdę większość challengerów tylko liczy na tego, na ilość gier. A to
Jak to
No my w ogóle
nie jak...
na
ze sobą gramy tylko tego Esla, tak we trzech. A oni grają przez cały czas.
Ja z Matissso grałem raz. W sumie.
Every mistake is a lesson.
Co?
Ja z Matissso z tobą Matissso grałem raz.
Ale... No ale
Co nie?
Ta na tego, na tego, ten co mieliście team 30 coś tego.
Tak. Na Majulsona, znaczy no. Tak.
Just try to
nie strołujemy tego i mamy wina.
32-0 ten co mieliście team.
Tak jak mówiłem, prawdopodobnie przewiduję top 4, no nie? Moje przewidywania się często zgadzają.
Zamknij mordę, ja myślałem, że spadniemy. Uważajcie, ja się wracam po tego.
adapt to all situations.
Po Tiamata.
Ogólnie to jak patrzyłem na tabelę, to kolejny mecz będzie najcięższy, a finał lub tam to trzecie miejsce to luzik.
Show me the path.
W porównaniu do reszty.
Ja to mierzę po jeden, ziomeczek. Ja muszę ośmieszyć tego.
No ja potrzebuję ogólnie tego, no tak przydałoby mi się trochę RP, bo ja chcę mieć tą lodową szywankę.
<clears throat> Majulsona.
Bring me
Myślę, że trzecie miejsce spokojnie zajmiemy. Ten finał będzie najważniejszy, a wiecie, że o trzeciej się gra dwa?
No. Ta?
Znaczy, czekaj, tutaj dwa?
Nie no.
Wiem, że na Void League'u się grało dwa.
my journey's
Do dwóch wygranych się gra w finale miesiąca tylko. O pierwsze.
A, dobra, bo na Void League'u się grało dwa. Nie, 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 nie wchodź, nie wchodź.
To chciałem.
No ja mówię, bo jak zwykle rzucam łapę, no to odruchowo, już wiesz, tam kusi.
Wi może? Może wi?
Nie, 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 poza tym cię widzieli. Zaraz przejmiemy altar. Będzie.
Put me to the test.
O, robili.
Wejdźcie.
Karmę zajebałem.
Nie, Pantheon.
Mówcie, jakby was bili.
Tu karma, odsuń się do tyłu.
To zaraz będzie altar. Tak? Nie, czy to się odejmuje? Odejmuje, kurde, to dopiero ja.
Odejmuję.
Who questions my ability?
Dobra, to co, wracamy się do naszej dżungli?
Albo Pantona tu złapiemy.
Weź na Pantona, no, jak wyjdzie trochę. Tutaj, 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 nie, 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 nie. Tutaj się zaczekaj.
O.
Widziało.
Dobra, nie, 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 uciekaj.
Ja nie mam W.
Weź sobie tego.
Who questions my ability?
Ja mam potki, fuj potków nakupiłem, jeszcze na nie użyłem.
O, nie, tylne.
Ja bym proponował jakoś złapać Pantona.
Every mistake is a lesson.
Altara zaraz. Znaczy, no tak rysować ich dżunglę, dopóki nie weźmiemy altara.
A mam swoje... A dobra, nieważne. Teraz z altar mi odchodził. Obierze golemy.
Ja będę przejmował, ty stań z boku, żeby się w ciebie nie obijali, wiesz?
My journey's only beginning.
Tu jest V.
Uważaj, nie, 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 cofaj, cofaj. Gdzie jest Vi?
Dobra, to.
Never settle for second.
Wracamy?
Weźcie coś, puszniemy tak, nie, na chama tak puszczę, to znaczy na chama, no wiecie, o co chodzi.
No, to tam.
Po hitku i tak dalej.
Wuju.
Topa ja bym pusznął. Uważajcie tylko na to.
O.
Dobra, obicie, nie, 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 nie ma co.
Wiele mam się zresztą.
My place is at the top.
Ja się styluję z dżungli, wiecie?
Jeden, nie, jeden wróci do bazy. Tak po kolei rikalamy. A ostatni.
Znaczy ja nie muszę się wracać, bo ja na razie na nic nie mam, wiesz?
Jeszcze mapa. Ale, a nie masz kasy. A ty Wukongiem ile tam masz?
850. Co najwyżej mógł kill off kupić.
Weźcie się jakoś wylifestylujcie, jeju, ale nie plan.
Nie, cofnę się po kill off. Akurat będę miał jakiś damage zawsze wpadnie. Na Wilmawa sprawdźcie.
No w sumie to ja mam teraz 1000.
Wilmaw.
Wiem, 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 ja tam ciągle sprawdzam.
Bo ogólnie jest SS wszyscy, nie...
Bring me a real.
O, dobra, jest Panton.
Weź teraz ty, Szymanką, ja pójdę na bota.
Dobra.
Adapt to all situations.
Ja wrócę, bo mam na kapeluta.
Mi brakuje
Ej, ale nie, nie, Wukongiem, ej, Wukongiem zostań na topie i sprawdzaj co chwilę ile mała.
200. Wukongiem sprawdzaj to.
Show me the
Tylko nie da się wywalać. <laughs> Wywalić.
SS Panton.
105 golda i mam hydrę całą.
I got this.
No to dobra, zrób sobie coś jeszcze, my przytrzymamy i możemy się bić.
To sama dwóch.
Ojeju, jakie mamy levele. Kuźwa, czego my się boimy?
<coughs> Czuję się smutno.
Wuju style.
No, chodzi o, wiesz, team up.
Można wbijać. Ja tam hydry za bardzo nie teraz już.
Chodźmy topem, puszczujmy nawet bez hydry. Myślę, że to bardziej jest jakaś taka nawiązana gra. O, 15, 14.
Dobra, nie, nie, nie. To jest takie za bardzo na chama, wiecie.
No.
Chodźcie ich dżunglę po prostu.
Albo trapa jakiego zrobimy w dżungli. Może w końcu się wychylą.
Tu.
Ja bym proponował tu bardziej. Tam mogę się zakradnąć na W i zacząć akcję.
Dawać.
Every mistake is a lesson.
O nie. Nie ma flesza.
Za ile masz item?
Czyli Blackfire Torcha tylko użyłem.
No i za ile będziemy następne? Ile to się od...
60. A to i tak, i tak.
To nie jest aż takie, no.
Golemy.
You got it.
Golemy chodźcie. O, V.
Uważaj tutaj Panteon.
Plusa sobie weź.
My place is at the top.
A ja idę bota przepuszować. Uważajcie teraz. Wróćcie Lisandrą.
Okej.
Idę do naszej dżungli, bo się tak trochę czeka i aż się ją ktoś zrobi. Taka w ogóle ostrożna gra. Lolo, mamy przewagę i się boimy do nich.
No bo to jest challenger, to jednak wiesz.
Wracam po hydrę i wracam po tego.
Questions my
Po budki, merkurki.
Mi się wydaje, że powinniśmy bardziej wykorzystać to, że mamy przewagę. Wiadomo, że oni tam umią to wydefować, ale wbrew pozorom.
Spokojnie, nam się aż tak bardzo nie spieszy.
No właśnie, bo oni słabną w sumie.
Mamy lepszego late'a mamy na pewno.
Oni
Do 16 leveli na pewno. Nie, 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 nie. Tutaj, tutaj.
Never settle for second.
Ja jeszcze z łapy mogę wbić, jak będzie sprawdzał.
No.
O, i tutaj i pięknie. Tym. Czekaj, 3, 2, teraz.
Ultuj go nawet.
My journey is only beginning.
Ojej. Ty też flashowałeś chyba, Lissandrą, czy nie?
Tak. Flashowałem, flashowałem.
On też, tak.
O.
Ojeju. Można...
Lol, co tu się kurwa stało?
Mówię, że mamy takie levele. Ja mam jeszcze chwilę. Chodźcie, dajwujemy. Ja przytankuję nawet.
Co to się stanęło?
Ona ma z mantrą.
Dobra. Good job.
Się bałem o ciebie, ale no.
Ciekawe, czy Sura dadzą.
Dawaj, puszujemy. Teamem. Albo przynajmniej powera.
Nie, będą pewnie walczyć. Nie chcą, nie chcą chyba się pogodzić z porażką, z jakimiś kurwa typami, co grają dopiero pierwszy raz ze sobą, no nie? <laughs> W sumie,
Ale oni o tym nie wiedzą.
No oni grają ze sobą dużo.
no wiesz, żeby nie patrzeć, oni grają fuj ze sobą, mamy co? Dzisiaj już to jest nasza trzecia gra ogólnie. Nie dzisiaj.
W tym przypadku
Wrócimy się.
Cofamy.
wygrać ESL-a.
A...
Ogólnie to nie ma tych grubych ryb jak Way Too Close, Catwalk
Questions my ability.
No właśnie.
i Ewelina coś tam.
Jak Catwalk? Jaki Catwalk? Przecież Catwalk upadł.
Catwalk.
Przecież Catwalk to jest Majulson i Shivan i...
Mazielson gra przecież.
Ej, pomocy? To trochę zlamiłem.
Is that all they've got?
Wróćcie na drugą stronę.
Play. Uważajcie, bo ja tam wam nie pomogę. Ale to zlamiłem, sorry.
Znaczy przytrzymałeś ich, no.
To było takie, wiesz.
Trollolola.
Nie, że pan tam ma ulta.
O, jest tutaj.
Teraz możemy tego. Wróćcie się do bazy, altara i botem. A ja, kurde.
O, puszują topem.
Ale tfu, po małym, tfu, po pająku nigdy nie róbcie dżungli, bo to topa teraz puszują i to tak niezbyt. Tak na przyszłość.
No.
Znaczy nie wiem, bo ja się miałem wracać, co nie?
No ty masz całe HP, to wiesz, to tam nie jest najgorzej, ale mi chodzi bardziej o Wukonga, no bo wiesz.
No mam 1400 na łapie. A, no.
Every mistake is a lesson.
No bo nie, bo mnie Willemov tam nie obija za bardzo.
Bo po inhibie zwykle się starają odpuszować, nie mogą nawet towera wziąć.
A, może co.
A tower to jednak coś znaczy.
O, dawaj.
Uhuhu, zlamiłem.
Dawaj, hej, no mogłeś.
Nie, nie, ej, pep, pep. Nie, nie.
Ale czemu mnie uciekasz?
Bo dostałem stuna.
Ale mogłeś od razu.
Nie, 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 nie biję.
Dostałem chyba exhausta.
Chociaż?
Jakbyś się wbił, to byśmy ich wyjebali, wiesz ten.
Wiem.
Cofnij. O, dałeś się złapać.
Ultuj i masz cię tripla. Ej, pomóż mu. O, dobra.
A.
Calculated.
Sorry, stwierdziłem, że jesteś za słaby i myślałem, że cię wyjebią.
<laughs>
Dzięki.
O, surrender. Napisałem GG, ale nie mogę. A spróbuję nawet. Nie. Czat jest niedostępny, bo flamuje. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli Ci się spodobało, nie zapomnij o łapce w górze. Skomentuj, co uważasz o filmiku, co warto poprawić, byłbym bardzo wdzięczny. A jeśli Ci się spodobało, to po prostu o tym napisz. Subskrybuj, jeśli chciałbyś być na bieżąco z nowym odcinkiem, w którym już to będziemy grać w semi, między innymi grę. Jeśli wygramy, to pierwsze miejsce, jeśli przegramy, to będziemy jeszcze walczyć o trzecie miejsce. No i tyle. Dzięki za obejrzenie i do następnego razu. Trzymajcie się.